Panie dyrektorze, totalnie teatralnie.
Totalnie teatralnie. Ten poziom z, ro- z roku na rok jest coraz, coraz wyższy i rzeczywiście jest to autentyczne święto dla ludzi, którzy kochają teatr. Także mam nadzieję, że przez na, przed nami kolejne doznania i e, myślę, że wystarczy tego mówienia.
Z całą pewnością.
Oddajmy głos pani Małgosi i artystom.
Będą wspaniałe. Obiecujemy. Przede wszystkim my się bawimy w teatr. Dziś jedynie jeden zespół będzie w pełni profesjonalny. Zaczarowana Dorożka i kleksografia. Zapraszam.
Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Będzie Państwo łapę poda, jeszcze podać, a to szkoda. Małpy skaczą, nie to ścikrę. Małpy robią małą wikrę. Więc pan spojrzy dopowiada, prosta małpa lub się
A więc to naprawdę ty, kochana babuniu!
Przestań, przestań wreszcie, pewnie, że ja, a ty myślałeś, że kto?
Że wilk! Ręce do góry, ty wstrętne wilczysko!
Do kogo pan to mówi, panie Gajowy?
Do ciebie, potworze! Albo do ciebie, bestio! Chorety, co tu się dzieje? Dwa wilki?
Jakie wilki? Co pan Gajowy? Znajomych pan nie poznaje?
To jego tu nie ma?
Nie ma, nie było i na pewno już nie będzie.
No, pierwsza zagadka, Makarski Art, to łatwe, Makarski, czyli ja, dzień dobry. E, wierszogra, czyli co to, co to takiego jest? Wierszogra. Wierszogra to jest coś takiego, o dobrze, bardzo dobrze, mamy tutaj już jedno dziecko. Wierszogra, czyli takie zabawy, które wykorzystują w swoim przebiegu wiersze. Tak? Kto lubi wiersze?
Poeta, pan Benedykt Herz, napisał bajkę, w której ptaki mówią tak jak ludzie. Nie tylko koko, nie tylko kwa kwa. A o czym będzie ta bajka? Posłuchajcie.
Nie dłubać palcem w nosie, nie drapać się w głowę, co jest?
Jej chodzić nie mogę, ta miotła! Złoty ogon! Wciąż wali mnie w nogę! Ha, bądź mu paziem. Nieś ogon, ale pamiętaj, ani szarpać nie można, ani wlec nie można. Czy mój synek pamięta? Niech panna Sroka go dobrze pilnuje.
Jeszcze raz przeegzaminuję. Czuburku, pokaż mamie ukłon salonowy. Nie tak, z szacunkiem, głęboko. Jeszcze raz. Ojej, znowu się kłaniać? Nie chcę!
Ojcze, no przemów, że ty! Ko! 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 Czuburek! Czuburek! Wielkie nieba! Czego jeszcze stoicie? Toć go łapać trzeba!
Bo teatr to emocje. Nie ma teatru bez emocji.
Pararararam, pararam, pararam, pararam.
Piosenka jest dobra na wszystko.
Piosenka na drogę za śliską.
Piosenka na stopę za miską. Piosenka podniesie ci Piosenka do głosu z refrenkiem na inną nieładną piosenkę.
Parararara. Na ładną, niewinną panienkę.
Piosenka wyciąga
Piosenka to jest klinek na spinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt.
Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak i na niedzielę, na to, żebyś ty patrzał weselej.
Piosenka kanzona das Lied. Para, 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 para.
Ja, a ja nie mogę jeszcze umrzeć. Przecież ja tylu rzeczy w życiu nie zrobiłem.
Tomuś!
Maria. A może ona by się zgodziła? No, co by jej szkodziło? W końcu mnie kocha. Przecież to tak jakby spełniała ostatnią wolę umierającego.
Tomuś, co robisz?
Myślę o szybko uciekającej wegetacji człowieka żyjącego w tym przereklamowanym świecie.
No dobrze. Będziemy mieli taki prolog. Napisze się go regularnym trzynastozgłoskowcem.
Trzynasto?
Poszli nas do zoo, gdzie pary chodzą wszystkie.
Przy bramie pytasz, wznosząc wzrok.
Przy bramie pytam, wznosząc wzrok, czy będziesz mym tygryskiem?
I choć to może będzie grzech
sprzeciwiać się królewnom,
do wiadomości przyjmij, że
do wiadomości przyjmę, że
do wiadomości przyjmij, że.